No, moi drodzy, to nie będzie zwykłe grzybobranie. Jeżeli ten film pojawił się na YouTubie, to znaczy albo mieliśmy rekordowe zbiory, albo w lesie pojawił się jakiś fajny eksces typu wyskoczył dzik, sarna, napadła nas czupakabra, albo wyskoczył ekshibicjonista. To nie będzie zwykłe grzybobranie. Dzisiaj wzięliśmy ze sobą ekstra specjalistę. Jakie umiejętności ze sobą przywiozłeś, towarzyszu?
Wszystkie umiejętności, każde umiejętności. Szybkie grzybobranie to jest moim, kurde, no co, moim meritum, tak?
Przekonał mnie.
Meritum.
Temperatura stalingradzka, gleba zmrożona, grzyby zmrożone. No ja nie wiem. No ja nie wiem.
Gorzoła założono.
Właśnie gorzoły brak. Pierwsze grzyby za płoty. Można jechać do domu. Pokaż to, synek, pokaż to. Co to? Ja, double kill. No.
Fajne.
Są. Jeden wariacik. O. Ty, ale się dałem strollować. No i niestety, proszę państwa, dałem się strollować. To nie jest pożądany grzyb. No, tu już nie ma szans na oszustwo, drodzy państwo. No. Że nie jest to bydlak, ale bierzemy. No. Tutaj wyczajony. Taki mały, oj. Mały, ale tęgi. Ładna nóżka. Elegant. Partyzancik. Patrzcie, jak bokiem wyrośnięty. Chodź no tu. O. No i siup. Coś się tu wydarzyło. To je może być coś. Cyk. I cyk. Ale kurde, zeżarty. No, tu przynajmniej fajna noga rubo. O, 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 proszę państwa. O, jest gruba noga. Niskie przyłożenie. Jeszcze patrz, ślimak na nim żeruje.
Niklaus, pokaż, co tam masz, co tam masz.
Starzec. Obżarty, ale będzie. O cholera. No, proszę państwa. Może być. Oho, ho, ho. Proszę bardzo. No, to jest sobie Książkowiec.
Ale jaki ładny.
Ale to jeszcze jest okres ochronny, musisz go wypuścić.
Nie, jest piękny. Droga leśna.
Proszę Państwa, tu się coś wydarzyło podejrzanego.
Akt rozwoju. Ktoś się wkurzył, bo grzybów nie znalazł.
Ja. O, szanowni Państwo, nastąpiła zmiana lasu, zmiana lokacji i jak widać, coś to poskutkowało, bo tutaj już pierwszy, malutki, ale piękniutki. Cyk. I tu chyba też widzę, o, niestety ułamany, ale, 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 też ładniutki. I jeszcze tutaj trzeci. O, proszę. Piękny. Coś tutaj się świeci, no. Pa. No, to już, proszę Państwa, on jest taki śliski, jakby od razu z octu. Piękny las, piękne barwy po dziesiątej i przepiękne, barwne muchomory. Rzekomo niektóre nie są trujące, ale mimo wszystko oszczędzimy sobie tego. Hopku, co ty powiesz?
Tak jak widać, piękny las, muchomorki wszędzie, ale gdzie te prawdziwki?
No właśnie, jest.
Ale to normalnie podgrzybek ja.
Tutaj jeden, taki o.
A to nie jest chyba.
I tu drugi. O, no ten ładny.
No ładne podgrzybki.
Tam się coś, tam się coś,
Kurwa! Jaki grzyb!
tam się coś dzieje ewidentnie. Ja tu, moi drodzy, też coś mam. O, dwa obok siebie. Jeden taki. O, i drugi. Poka to.
Patrz tu.
Łopieronie.
Widziałeś go?
Cały koszyk na raz.
Patrz tego.
Łociubaryn. No, elegancik.
No. Elegancik, zaraz je przebierzemy. Ale patrz tutaj, uważaj gdzie ty stąpasz. Uważaj, bo tam po moich grzybach.
Tu na takim wzniesieniu. O, i dwa obok siebie. Double kill elegancki. O, proszę. Taki ładny. I tutaj zaraz obok mamy drugiego. No, eleganckie. Okazuje się, jeszcze tutaj mamy więcej. Jest i trzeci, i jest i czwarty. Proszę. No tutaj w pełnym słońcu dumny, piękny muchomor, aż się, ach, aż się świeci. Patrzcie, jak się zaświecił do mnie tutaj. Taki aż mm, maźglaty. Ła, ładny. Słuchajcie, trzeci las, okolice Miasteczka Śląskiego i coś tu nieśmiało zaczyna się taka oto akcja. Gruba noga. A tutaj warto było zajrzeć. Moi drodzy, patrzcie. Tu się ukrył jeden kolega i tu jeszcze obok niego drugi. Maluszki. Maluszki, ale ładne. Słuchajcie, uważajcie, jak się schylacie w lesie, bo ja właśnie wykonałem prawie przysiad na to.
O proszę. Tutaj taki przewrócony w dwóch częściach. Po wnikliwej analizie to niestety będzie tak zwany goryczak żółciowy, czyli grzyb nietrujący, ale o paskudnym smaku, który psuje smak całej potrawy. Niestety wolę go zostawić. No, ale po raz kolejny, słuchajcie, purchawy nie zawodzą. Takie rozmiary, żeby tu takie podgrzybki były. Albo kurde borowiki. No nareszcie ludzie, coś normalnego. Nie żaden goryczak pieroński. Nie no, tu widać dzisiaj ewidentnie rozwarstwienie, jak chodzi o rozmiar grzybów. Grzyby nienaturalnie potężne, prawdopodobnie hodowane na G M O, z metali ciężkich, ołowi i wszystkiego tego innego. Tutaj grzyb, prawda, mały, świeży, naturalny. Co tu gadać? Słuchajcie, no mamy tu kosz, jakąś ilość grzybów. Powiedzmy, że jest to ilość grzybów niesatysfakcjonująca. Pokażę wam jeden prosty trik, jak zamienić to w pełny kosz grzybów. No i co? Wszystko w życiu zależy od perspektywy.